Siema wszystkim, ja jestem Replikant, a to jest serwer Dreikon. To już drugi odcinek. Okej, to nowości. Kostium mi zajebało. Ej, poważnie, kostium sobie kurwa kupiłem kostium! Dobra, pierdoli się ten kostium, chociaż wydam na niego bań. Dobra, jebać to. Dobra, mamy stalkę. Taka. <clears throat> Nawet, nawet. Patrzcie na bony, strzały, miecze, PZ, 10 do PZ i odbicie. Mamy buty. No i tam te itemki od tej Helen z magazynu. Mamy, kurde, dyniową maskę dla kobiety, którą trzeba sprzedać. Nie, nie przeżyję tego. Ja pieprzę, przecież miałem kostium piłkarza, kupiłem za 75 milionów. Ja pizgam. Szlak. Ale badzie. Dobra. Ekspię sobie już w grocie wygnańców oczywiście i teraz wam pokażę, jaki tam exp jest. Tylko się tam trzeba tepnąć. I tutaj będziemy expić do 100. levela. Jeszcze 10. Tak na wstępie już zapowiadam. O, mam kostium, widzicie? Ha, ha, mam kostium. Oś 2, który mi daje 10 ludu, 20 koron i pancerz 3. Ha, ha, ha. Dobra, zapowiadam serię z Need for Speed Awarda, z którego mam zamiar nagrywać całą. Ja tylko sobie coś wyciszę, dźwięki systemowe. Dobra, możemy expić, odpalmy sobie skille. Opcje gry jeszcze, nie, opcje systemowe. W sumie opcje gry też. Oj, to show. Odpalmy sobie wszystko, jak leci. Potki poprawmy, no. Ładna tarcza mi weszła, patrzcie. Też zajebista. Odpalmy sobie naszego peta. Od razu możecie zobaczyć, ile wbiłem. Dobra, expiłem, kurde, nie expiłem długo.
Dobra, i zobaczmy, czy damy radę. Patrzcie, Sura WP to jest taki koks, że buffa nie potrzebuje i tak tak mu prawie HP nie spada. Dobra, małże zbieramy. Oczywiście te jangi też by się przydało. I no już wbiliśmy level. Patrzcie w ogóle, jak exp tutaj jeden spot i już kurde level. Czy dzisiaj powinienem wbić ten setny level? Dobra, co tutaj mam tutaj ulepszacz, może bojowca na plus 9, tam jakieś bardzo słabe bony, które będę zmieniał. Tutaj jest wbudowany bonus switcher, chociaż wam teraz nie będę pokazywał, pod którym przyciskiem on jest, bo nie wiem dokładnie, a nie chcę czegoś zepsuć. Dobra. Moja myszka dzisiaj strasznie pyka. Jest masakrycznie. Dobra, jeśli chodzi o tego Worda, to tam wbiję sobie jakiś tam level, kupię jakiś inny samochód, żebyście nie musieli patrzeć, jak się męczę tym podstawowym, tym pierwszym, wiecie, na początku gry. Dwa spoty już mamy level, więc to jest exp epicki. Wzrósł o 60%, ale to jest to chyba ta rekompensata za to, że te 2 dni serwer był off. Więc ładnie, można sobie poekspić teraz. Tutaj na 3 spoty będę chodził, żeby, wiecie, szybciej szło. Tutaj max, tutaj max, tutaj max. No to teraz to. Dobra, to lecimy. Może teraz nawet dobiję level, chociaż kto wie. Eku, mam miecze, strzały, diabły, PZ i do PZ najlepsze. Moim zdaniem. Tego unisz sobie podniosę, zobaczę, co się z niego robi. Jak nic, to wyrzucę. Najwyżej. Dobra, rośniemy w siłę, rośniemy w siłę. Dobra, zbieramy sobie spocika. O kurde, czerwony padł. O fuck, patrzcie na HP, jak zeszło. A dobra, już. Sytuacja ogarnięta. Level nawet. Już 9-3 level. Dobra, tutaj wszystko. Więc sobie skille zresetujmy. Mój peciku, chodź tu. Dobra. Zbieramy sobie następnego spota na klatę. Prawie jak naleśniki na patelkę. Napierdalajcie. Dajcie, bijcie we mnie kurwa czym chcecie i tak tak mnie nie powalicie, bo jestem WP-kiem.
Kawałek zbroi setau, co to jest? Zaraz sprawdzimy. Pierwszy raz mi to... A nie, drugi raz. No to jest ulepszacz, może będzie do czegoś potrzebny. Mam nadzieję. Chodź tu, cipko, tempa suko. Jak widać, zmieniłem peta. Nie wiem, czy to już pokazywałem. Nie, w poprzednim odcinku miałem już... Nie, jeszcze nie miałem chyba. Potwory 20 max, to wiemy już. Teraz inta, cały czas inta. Czarowane ostrze 693 nam dodaje siłę ataku, więc jest bosko. Z tymi skillami to można expić i expić bez buffa nawet. 9.3 level, zaraz 9.4. Może jeszcze na odcinku wbiję ten setny level. Mam nadzieję, że się wyrobię, zanim matka przyjdzie, bo trochę ostatnio przegiąłem, wiecie jak to jest, nie? Do szkoły się nie poszło. Już wielkie wąty. Co z tym mamy? Nie dodałem. Dobra, 9.4 level. My expimy dalej. Ogólnie chcę zarobić na tą trutkę. Bo to już jest gdzieś koło 800 kk. Jeszcze mi <laughs> większa połowa brakuje. Ale jak ja powiedziałem, że na nią uzbieram, to na nią chcę uzbierać tyle. Bo z tym FMS-em się bije po 7k skryta, no to tam takie. Tak słabo. Tutaj nie chcę się nawet średnich zwiększać, tutaj są diabły, więc to wystarcza. Dobra, na 3 spoty się ładnie dosyć XP. Jeszcze tam mógłbym chodzić na 4, ale w sumie patrzcie, jak tutaj się spoty zdążają respić, no to po co będę tak kombinował, jeszcze ktoś wejdzie, zajmie. Jeszcze WP-kiem jest dobra sprawa ta, że ma się rozpro, niech ktoś się wpieprzy na spota wolny, rozpro wypierdalaj, nie? Dobra, zresetujmy sobie tutaj skille, żeby nam nie padły podczas bicia. No i lecimy. Kurde, ale się przestraszyłem z tym strojem, bo 75 kk to w sumie to nie jest tak mało, jak na taki level, nie? Jeśli miałbym wydawać kolejne 75 kk, to Kiedy ja bym kupił tą trutkę? Albo ewentualnie lwiego kupię. To tam napiszecie w komentarzach, a jeśli nie napiszecie, to po prostu sam zadecyduję, czy opłaca mi się zbierać na trutkę, czy może lwiego. Lwi kosztuje tak około 200 kk i też jest, ma troszeczkę mniejsze DMG, ale też daje radę. Nie wiem, czy będzie myszkę słychać, jak tak to przepraszam, ale mówiłem, że bardzo głośno pyka dziś. Pyka. Prawie jak Pikachu. Dobra, no to może ja sobie tutaj doekspię do tego levela setnego i potem spotkamy się przy tym. No, przy nowej mapce, znaczy przy następnej, przy kolejnej. Co o tym sądzicie? Bo ja myślę, że tak będzie lepiej, więc ZW. Okej, no to już mamy 94% i będziemy zaraz dobijać setny level. Myślałem, że pet z nami dobije 21, ale nie wyszło po mojej myśli. Tam parę procentów mu zabraknie, zobaczymy jak jest na nowej mapie. Ładnie kasa leci, jak zauważyliście, już 609 kk. Niedługo nas będzie stać na trutkę jakąś tanią. Kurde, zeszłem z konia. No i dobra, i pierwsze moby i już level. Osiągnięcie, awansowałeś na setny level, otrzymujesz 400, uhuhu. Ładnie. Mam 600 punktów. Dobra, mam setny level. O, nawet dobił z nami. Jak ładnie, fajnie. Dobra, jak widać mamy 20 minuty. Da się więcej. A oprze mi się do... Chyba do 25 w takim razie. Dobra, napierdalamy na następną mapę. Szybko, szybko, szybko. Setny. Opuszczone miasto. Ładnie leci jak a tutaj są w ogóle moby, czy nie? Bo jak nie, to będzie taka lipa. Uff. Oby tu moby były, ale to niemożliwe. Proszę was, bądźcie tutaj. Serio? Tutaj mobów nie ma. To w cholerę gdzie ja mam expić? Bez jaj. Mały fail. <laughs> To więc co tutaj się robi, jak mobów nie ma?
Chyba że tamtędy się wychodzi. Zaraz to sprawdzimy. No kurde. Trochę lipa byłaby. To ja tam gdzieś się męczyć cały czas. Trochę przylagowało, więc może coś. Chyba że ja po prostu nie mam. Są moby, cudownie, pięknie i cudownie. Zobaczmy, jak się sprawuje nasz surak na tych mobkach. Ha, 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 ha. Śmiech na sali. Ładnie. Za małe DMG mamy. Będzie trzeba tą trutkę kupić. Patrz. W sumie to one nam nic nie biją, bo to są kurwa takie cioty, ale my im też za dużo nie bijemy. Dobra, uruchomimy sobie może peta. Idioto. I sobie teraz idioto bij. No. Teraz już leci. To są gnomy. <laughs> Jeszcze nikogo nie zabił. Ja pieprzę. A trutka albo lwi jak najszybciej trzeba kupić, bo tak się jak śpić nie będzie dało. Nie będę godzinę wybijał jednego spota bez jaj. O kurde, brzuch mi burczy, muszę coś zjeść, muszę się spożywić. Kurwa. Muszę pożywić się. No. No, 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 proszę cię. Jeszcze trochę. No tak, jeszcze jednych nie ubiję już następny. Dobra, przejdźmy się na chwilę po tej mapie i znaczy przejdźmy się po tej mapie. I zobaczmy ogólnie, co tutaj jest. Petowi bardzo szybko exp leci. Wow, duży spocik, bardzo duży. Czyżby to był kwiatek, tak. Mógłbyś go zebrać? Mógłbyś go zebrać? Ty kurwa, mówię do ciebie. Dobra, lećmy w tą, jest mapa? Jest mapa, jest. Oczywiście, że jest. Zobaczmy, może jakieś metiny będą. Lub coś takiego. Fajnego. Bez trud tutaj nie przychodzę, pieprz. W którą stronę iść? W tą. Może gdzieś dojdziemy.
Moby ładnie wyglądają, wam powiem. Aha. Aż mi zabrakło słów. Lagi też trochę są. Co tutaj metków nie ma w ogóle? Chyba że każdy już wybił. Już się przestraszyłem, że na tej mapie nie będzie mobów. A są metki. O, ja pizgam. <laughs> Co my jej zarobimy? Czajcie. Dobra, dzięki temu typkowi mamy już PDK. Polowanie na graczy. Ha, ha, ha. Polowanie na graczy, jak ja mam tylko dwóch zabitych i to przez przypadek na pewno w M1. Kiedy testowałem skilla. Jak zmienię na BM-a, to uhuhuhuhuhu, będzie dopiero sieka. BM pierdoli czymś to. Kurde, to jest koks nad koksami. PvP oczywiście. Do expa nie polecam. Jaki labirynt. O kurwa. Dobra, coś czuję, że ten odcinek będzie trochę za długi, będę go za długo renderował. Straciłem dużo na szukaniu tutaj metków. Ja sobie spróbuję coś ogarnąć na następny odcinek, jakąś rutkę lub coś w tym stylu. A na razie do zobaczenia następnego odcinka. Subskrybować, komentować, lajkować i oglądać. Pozdrowienia od Replikanta. Nara. Nara.